Z Ewangelii według świętego Łukasza. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie w czwartą niedzielę już Adwentu. Bardzo szybko ten czas mija i też tak mi się wydaje, że bardzo krótkie i bardzo szybkie będzie to rozważanie. Kochani, te słowa, które wypowiada Elżbieta do Maryi, pokazują nam, co znaczy być chrześcijaninem, co znaczy być błogosławionym. To znaczy wierzyć w słowa i obietnice Pana. Każdy z nas, kochani, dostał na Chrzcie Świętym obietnicę szczęścia, ale też i Pan Bóg zaplanował wobec każdego z nas pewną taką drogę, którą idąc, mamy to szczęście osiągnąć. I to jest, kochani, niezwykłe. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jedyne, czego pragnie, to mojego szczęścia. Dlatego mi to obiecuje, że jeśli będę szedł Jego drogą, to to szczęście osiągnę. Ale jak je osiągnąć? No właśnie, myślę, że warto tutaj pytać się nieustannie Pana Boga. Panie Boże, jaka jest Twoja wola? W jaki sposób Ty chcesz, abym ja to szczęście osiągnął? Jak mam do niego dojść? Czasem w tej wierze, w tym ufaniu Panu Bogu, że Jego obietnice szczęścia wobec nas się zrealizują, przeszkadzają nam różne sytuacje zewnętrzne, jakieś porażki nasze, trudności życiowe, choroba, cierpienie, jakaś niesprawiedliwość, której doświadczamy. I zobaczcie, że ten rzeczywiście jest błogosławiony, który w tych wszystkich sytuacjach wytrwa przy Panu Bogu, kto nie odejdzie od Niego, kto będzie Mu ciągle wierzył, że Jego obietnice wobec mojego życia, wobec mojego szczęścia się spełnią, zrealizują. Kochani, czy wierzymy w te obietnice Boże? Czy wierzymy Bogu, że On jest prawdomówny, że On uczyni mnie szczęśliwym? Warto ufać i warto wierzyć, bo właśnie taka była Maryja. Maryja była tą przedstawicielką narodu wybranego, która w sposób najpełniejszy, najgłębszy miała w sobie pragnienie przyjścia Boga. I Bóg to pragnienie w jej życiu spełnił, w jej sercu. I ona uwierzyła, że rzeczywiście to wszystko, co Bóg mówi, chociaż dla niej to było nierealne nawet, to było dla niej takie przekraczające jej możliwości, nawet poznawcze, ale że jeśli Bóg to jej powiedział, to wszystko dopełni do końca, to wszystko uczyni tak, żeby to się stało, żeby to było realne, żeby ona tego doświadczyła i też żeby świat tego doświadczył, czyli żebyśmy doświadczyli zbawienia. Kochani, czy ufamy obietnicom Bożym? To jest pytanie na dzisiaj dla nas. Błogosławię Wam na tę niedzielę, życzę Wam dobrego dnia i do usłyszenia i zobaczenia już niedługo. Z Panem Bogiem.